Witam Was tutaj z pola walki i bitwy, e, czyli z mojego stołu warsztatowego. Taki ostatni teścik jeszcze chciałem zrobić. Co tutaj mamy? B M W, stara, poczciwa trójeczka E czterdzieści sześć, Xenon, jest to model przed liftem, zregenerowana soczewka, wymieniony zapłonnik, przetwornica, no bo lampa nie działała. E, zrobione czarne wnętrza, czyli tutaj ten pierścień na czarno, tamtego elementu oczywiście na czarno nie warto robić, bo ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o odbicie światła na, na, na drogowych, bo tutaj mamy długie z dwóch źródeł, zarówno z tradycyjnej żarówki halogenowej, tam jest właśnie to lustro, jak i tutaj z ksenonu, gdzie po przewróceniu się przesłony mamy też dużo wyższy strumień światła. Także tyle, jeżeli chodzi o to, dlaczego tutaj został ten srebrny element, bo odbija światło. No i mamy, zobaczcie, jakie fajne, mocne białe ringi zamontowane.